Dotrzymaliśmy słowa. Może nawet udało nam się stworzyć jeszcze większą, jeszcze większe wydarzenie. Jest czas ciężkiej pracy i czas dobrej zabawy. My pokazaliśmy, że w Nadarzynie potrafimy jedno i drugie. Dzisiaj czas dobrej zabawy. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało, że będziecie mieli tak samo dobre wspomnienia jak po pierwszym jarmarku, a liczę trochę, że nawet nieco większe. Przy okazji chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy zaangażowali się w zorganizowanie tego jarmarku. Jest to naprawdę <clears throat> ogromna rzesza ludzi. Ja tak tylko, no już nieimiennie, żeby nie przeciągać, ale chciałem podziękować urzędnikom, pracownikom Urzędu Gminy Nadarzyn, naszym strażakom z O S P Nadarzyn, pracownikom Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Nadarzyńskiego Ośrodka Kultury, Biblioteki, kołom gospodyń wiejskich z Parol, z Nadarzyna, z Młochowa. Także bardzo serdecznie chciałem powitać wystawców, a w szczególności panie z gminy Sienica Różana, które są z nami już po raz drugi, a także przedstawicieli gminy Mielnik, czyli zaprzyjaźnionych gmin z Podlasia i Lubelskiego. Proszę Państwa, no cóż można powiedzieć. Yy, Po raz pierwszy z nami, to chyba też świadczy o tym, że się rozwijamy, jest z nami powiat pruszkowski, który dofinansował się do dzisiejszego wydarzenia, za co bardzo serdecznie dziękujemy. I myślę, że to już będzie taka kolejna świecka tradycja w Nadarzynie, że powiat się będzie dokładał do imprez gminnych. Yy, Pozwólcie, że zakończę. Życzę Wam wspaniałych wrażeń. Życzę Wam integracji, bo tylko razem, wspólnie tworząc społeczeństwo obywatelskie, jesteśmy w stanie pokonywać wszelkie przeszkody, a to jest właśnie dobry czas do tego, żeby się integrować, spotykać ze znajomymi, spotykać, poznawać swoich sąsiadów, poznawać ich pasje. Dziękuję bardzo. Myślę, że teraz pan starosta zabierze bardzo chętnie głos.
Szanowni Państwo, pomimo szalejącego kryzysu, skutków wojny, którą ta gmina odczuwa najbardziej w całym powiecie, e, chciałbym Państwu życzyć w imieniu Zarządu i Rady Powiatu Pruszkowskiego zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze wśród najbliższych i przyjaciół, z chwilą zadumy, refleksji nad upływającym czasem, a w przyszłym roku, aby nie opuściło Was zdrowie, Wzajemna wrażliwość i wzajemne miłowanie, wzajemne kochanie, aby przyszły rok był rokiem, w którym zakończy się wojna i wszystkie te problemy, z którymi się borykamy dotychczas, minęły bezpowrotnie. Wszystkiego najlepszego, zdrowych, wesołych świąt.
Sam świat.
Przed Państwem orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej z Nadarzyna pod batutą pana Mariusza Błaszczyka. Żebyście nam się tutaj się nie rozchorowali. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, my na scenie potrzebujemy paru minutek przygotowania technicznego. Już za chwilę na tej scenie występować będą jeszcze młodsi artyści od tych, którzy przed chwilą. Artyści związani ze szkołami, tutaj z Nadarzyna, ale i z okolic, będą prezentować swoje talenty muzyczne. Tymczasem, drodzy Państwo, korzystajcie. Mówiąc z angielska Silent Night. Drodzy Państwo, czas na trzeci utwór i tutaj bardzo gorąco chciałbym Państwa prosić o brawa, ponieważ na scenę wchodzi Martynka Macias, dobrze mówię? Teraz nie przekręciłem. Wielkie brawa dla Martynki. Podobno nieźle sobie radzi na tym, na tym instrumencie. Zapraszamy Cię, moja droga, tutaj. Panią Justynę proszę o, o pomoc.